Wydupcaj.
<laughs> No dawaj, siadaj, jedziemy i tak naprawić.
Nie no, wydupcaj!
No jedziemy naprawić, chodź, chodź, kurwa.
Ale jesteś kurwa kasztaniak, ty.
A ty spakaniec jesteś, ja pierdolę.
No kurwa, to moja fura, dorób się. Ej, nie mów, kurwa, ej, wkurwiasz mnie, jak, nie wiem, wyrażam
Dobra, sprowadzam sobie Italii GTO policyjne, pierdoli mnie to.
Możesz, sprowadzam, to ja cię zaraz, kurwa, na ziemię lirycznie. Nie wiem, wyzywasz mnie, kurwa, za nic, nie lubię tego.
<laughs>
Pokaniec, kurwa. Pierdol się. Smutno mi o tych słowach, kurwa. Jebałem ci matulę, o tak. Aha. Normalnie. Haha.
Kurwa.
A! O, no weź, kurwa, już kiedyś tak leżałem.
Mogę prowadzić? Spierdalaj z tym kary.
Nie.
<laughs>
Wypierdalaj moje fury. A, ty tam jesteś. Dobra, weź ty nie odjedź, jak już naprawione. No. Uspokój się!
Pokazać ci sztuczkę?
No. Ała!
<laughs>
Kurwa, jak zajebałem ryjem.
Siadaj, żeby pobrać burgery.
Wypierdalaj za kierownicy. Wydupcaj. Wydupcaj, ty nie umiesz jeździć, kurwa.
Ja nie umiem?
Nie umiem.
Ja nie umiem.
Dawaj mi to. Ej, no wydupcaj z mojej fury, no!
<laughs>
No kurwa! Poruczniku. A, lamus. Dawaj, ja pojeżdżę za chwilę, dam ci.
Mały to cały balon, cały balon, nie wypełniony helem, a wypełniony trawą. Coś ci nie pasuje, idź pograć Makao. Chcesz podbić po stunie, to podbijaj śmiało. Leci balon, szykuj działo. Wszyscy na zielono bawią się, a nie na biało. Leci balon, szykuj działo. Wszyscy na zielono bawią się, a nie na biało.